Ten film to nieco powrót do przeszłości, choć jak najbardziej łapie się on w ramy współczesnych czasów. Otóż opowiem o popularnych potrawach z okresu PRL, oceniając je pod kątem dietetycznym, w tym wytypuję najzdrowsze z nich. Tu od razu powiem, że pomimo, że jak przystało na tamte czasy, sporządzanie potraw bazowało na zasadzie zrobić coś z niczego, to nie oznacza to, że wszystkie były mało wartościowe. Wiele z nich ma całkiem dobrą wartość odżywczą. Myślę, że to przydatny film, bo powiem też, jak podrasować zdrowotnie niektóre z omówionych potraw. Jednym z charakterystycznych dań dla okresu PRL-u był śledź w śmietanie podawany z gotowanymi ziemniakami. Poza śledziem składnikami takiej potrawy były zwykle cebula, ogórki kiszone, jabłko, majonez, kwaśna śmietana i przyprawy. W potrawie tej największe znaczenie ma oczywiście śledź. Również i pod kątem żywieniowym jest on najcenniejszym jej składnikiem. Odnosząc się do jednego ze swoich filmów mogę powiedzieć, że śledź, w tym szczególnie śledź atlantycki, jest jedną z najbardziej wartościowych ryb. Odznacza się bowiem stosunkowo niskim poziomem zanieczyszczeń, a jednocześnie dostarcza wielu ważnych składników odżywczych. Przede wszystkim śledź to doskonałe źródło witaminy B12 w naszej diecie. W jednym 100-gramowym płacie mamy jej aż 13 mikrogramów. Nawet gdybyśmy sięgnęli po 1/5 takiego płata, czyli 20 gramów, to dostarczylibyśmy ponad 2,5 mikrograma B12, czyli przeszło 100% dziennego zapotrzebowania. I mówię o B12, ponieważ wielu z nas zmaga się z jej niedoborem, który z kolei potrafi znacząco dać nam się we znaki. Poza tym śledź dostarcza nam również deficytowe pierwiastki, w tym jod i selen. Ponadto jest on stosunkowo zasobny w potas, ponieważ jeden 100-gramowy kawałek zawiera nieco ponad 300 mg. No i nie należy zapominać o tym, że śledź zawiera też około 17 gramów białka, w którego skład wchodzi leucyna, która jest potrzebna do budowy mięśni i która to zapobiega utracie masy i siły mięśniowej u osób starszych. Śledzia zaliczamy też do jednego z najbardziej obfitujących w kwasy tłuszczowe omega-3 produktów. A jak już kiedyś mówiłem, związki te obniżają poziom trójglicerydów, działają przeciwmiażdżycowo, chronią przed zawałem serca, łagodzą stan zapalny, zapobiegają nowotworom, zmniejszają stłuszczenie wątroby, a także poprawiają pamięć. Pozostałe składniki potrawy nie mają aż takiego wpływu na zdrowie, ponieważ są wykorzystywane w mniejszych ilościach. Niemniej gdybym miał coś w niej modyfikować, to osobiście wymieniłbym śmietanę na jogurt naturalny. A to dlatego, że po prostu w naszej diecie zaburzona jest równowaga pomiędzy nasyconymi a nienasyconymi kwasami tłuszczowymi, a tych pierwszych dość dużo zawiera właśnie śmietana.
Tłuszcze nasycone są jak najbardziej racjonalnym składnikiem diety, po prostu wystarczy w stosunku do nich spożywać odpowiednią ilość nienasyconych kwasów tłuszczowych. Myślę, że część osób może mieć pewne wątpliwości co do ziemniaków. Obecnie nie mają one zbyt dobrej prasy. To, co dobrego można o nich powiedzieć, to to, że dostarczają one stosunkowo dużo potasu i witaminy B6. I wbrew powszechnie panującej opinii nie są one produktem kalorycznym. Na minus to oczywiście ich wpływ na glikemię. Mam tu na myśli to, że ziemniaki u niektórych osób mogą znacząco podnosić stężenie glukozy we krwi. Jednak w przypadku osób zdrowych nie stanowi to problemu. Co więcej, możemy poczynić kilka kroków, aby ograniczyć niekorzystny wpływ ziemniaków na gospodarkę węglowodanową. W tym konkretnym przypadku polecam na przykład nie rozgotowywać ziemniaków, bo im bardziej będą one miękkie, tym będą miały większy wpływ na poziom cukru. Dodatkowo warto dodać do nich tłuszcz, na przykład w postaci masła, które również ograniczy wspomniany niekorzystny efekt. Tu zaznaczę, że sam śledź jest tłusty, stąd zjedzenie ziemniaków w jego obecności zrównoważy wpływ na glikemię. I w efekcie taki posiłek jest całkiem w porządku. Daniem dość charakterystycznym dla PRL-u, po które sam regularnie sięgam, jest fasolka po bretońsku. Tę potrawę również zaliczam do tych wartościowych. Mam tu na myśli wykorzystanie składników do jej sporządzenia, takich jak fasola biała, koncentrat i przecier pomidorowy, dobrej jakości kiełbasa, czosnek, przyprawy, w tym majeranek, ziele angielskie, pieprz, sól i liść laurowy oraz do smaku odrobinę boczku, przy czym zaznaczam, aby nie stanowił on znaczącej części tego dania. Fasolka po bretońsku sporządzona z omawianych składników to naprawdę wysoko odżywcza potrawa. Dostarcza ona wysokiej ilości błonnika pokarmowego, który nie tylko reguluje pracę naszych jelit, ale również chroni je przed zmianami nowotworowymi, a także który to pomaga utrzymać prawidłowy poziom glukozy we krwi oraz wspomaga procesy oczyszczania organizmu. Dodatkowo połączenie fasoli z przetworami pomidorowymi to prawdziwa bomba potasowa. A potas to składnik, który usprawnia działanie układu nerwowego, wspomaga funkcjonowanie mięśni, utrzymuje prawidłowe ciśnienie krwi i chroni m.in. przed udarem mózgu. W takiej niepozornej fasolce po bretońsku znajdziemy też stosunkowo dużo wapnia, co nabiera szczególnego znaczenia w przypadku osób, które nie spożywają produktów mlecznych. Poza tym potrawa ta zawiera żelazo, magnez i foliany. Co więcej, dodatek przetworów pomidorowych zapewnia obecność likopenu, czyli silnego przeciwutleniacza z grupy karotenoidów, który działa przeciwnowotworowo, zapobiega miażdżycy i ma właściwości przeciwzapalne. Warto mieć też świadomość, że fasola pomaga utrzymać prawidłowe stężenie glukozy we krwi, zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, w tym choroby niedokrwiennej serca i nadciśnienia tętniczego o około 10%, a także zapobiega stłuszczeniu wątroby. Oczywiście mowa tu o fasolce po bretońsku sporządzonej samodzielnie, a nie o tej sprzedawanej w słoikach. Taka gotowa fasolka będzie odznaczała się o wiele niższą wartością żywieniową.
Do tej przygotowanej samodzielnie na jedną porcję proponuję wykorzystać 1/3 szklanki suchych nasion fasoli, łyżkę koncentratu pomidorowego, 1/4 szklanki przecieru pomidorowego, pół ząbka czosnku i pół kiełbasy. Kolejną potrawą w niniejszym zestawieniu są jajka w sosie chrzanowym lub musztardowym. Przyznam, że osobiście to danie nigdy nie przeszło mi przez gardło, niemniej w domu rodzinnym nieraz pojawiało się na stole. Często gościło ono również na stołówkach szkolnych i w barach mlecznych. W każdym razie, z uwagi na wysoką wartość odżywczą jajek, o której powiem w dalszej części materiału, potrawę tę można uznać jako całkiem dobry pomysł na obiad bez mięsa. Przy okazji jako ciekawostkę powiem, że z kolei chrzan to składnik wykazujący działanie przeciwdrobnoustrojowe. Mam tu na myśli jego zdolność do hamowania rozwoju bakterii chorobotwórczych i niektórych grzybów. Dyskusyjna jest tu znów obecność ziemniaków, z którymi zwykle podawano jajka w sosie chrzanowym, ale o nich wypowiadałem się już wcześniej, w tym mówiłem, co zrobić, aby nie miały one aż tak znacznego i niekorzystnego wpływu na poziom glukozy we krwi. I gdybym miał ocenić tę potrawę zero-jedynkowo, to oceniłbym ją na plus. Na dzisiejszej liście nie mogło zabraknąć wątróbki duszonej z cebulką. Osobiście jestem zdania, że w naszej diecie od czasu do czasu warto, aby znalazły się podroby, w tym właśnie wątroba. A to dlatego, że dostarczają one wielu cennych składników odżywczych. Właściwie mogę powiedzieć, że taka wątróbka to prawdziwy rezerwuar najważniejszych dla zdrowia związków, w tym przede wszystkim tych najbardziej deficytowych. Dla przykładu w 100 gramach zarówno wątroby wołowej, jak i wątroby z gęsi mamy aż 50 mikrogramów B12, gdzie nasze dobowe zapotrzebowanie na tę witaminę wynosi około 2,5 mikrograma. Dużo B12, bo 20 mikrogramów, zawiera też wątroba indycza. Poza tym, że wątroba jest najlepszym źródłem pokarmowym B12, to dostarcza ona też bardzo dużej ilości wysokiej jakości żelaza, bo około 9 mg. Dodatkowo jest ona wysoce zasobna w cynk, selen, foliany, niacynę, kwas pantotenowy, cholinę ważną dla zdrowia wątroby, a także witaminę A, która m.in. wzmacnia naszą odporność, zapewnia prawidłowe widzenie, pomaga utrzymać właściwy stan błon śluzowych, a ponadto która bierze udział w metabolizmie żelaza, przez co może pomagać w leczeniu anemii. Wobec tych informacji, jeśli chodzi o aspekty zdrowotne, to wątróbce z cebulką mówię również tak. I polecam spożywać ją na przykład do pieczywa razowego lub z kaszą jęczmienną typu pęczak w połączeniu z buraczkami. Robiąc przegląd potraw z czasów PRL-u można dojść do wniosku, że kulinarnym symbolem tamtego okresu był śledź. Biorąc pod uwagę to, jak wiele korzyści zdrowotnych płynie ze spożywania tej ryby, to częste sięganie po nią było jak najbardziej dobrą praktyką. I kolejną potrawą z tamtych lat, która opierała się na śledziu, jest sałatka śledziowa z jajkiem, jabłkiem, porem i kukurydzą. Choć oczywiście wariantów sałatek śledziowych było o wiele więcej. W każdym razie ta z jajkiem była wyjątkowo sycąca i dostarczała wielu ważnych składników.
O śledziu mówiłem już wcześniej, zaś o jajkach za chwilę jeszcze opowiem. W każdym razie taka sałatka śledziowa z jajkiem to kolejna wartościowa potrawa. Jeśli mowa o sałatkach, to kultową potrawą z okresu PRL-u, która po dziś dzień pojawia się u mnie w domu, jest charakterystyczna sałatka jarzynowa. Mam tu na myśli sałatkę przygotowaną z takich składników jak ziemniaki, marchewka, pietruszka, ogórki kiszone, jabłko, groszek konserwowy, jajko, majonez, jogurt naturalny i odrobina musztardy. Ogólnie nie ma co się przyczepić do takiej potrawy. Każdy, czy niemal każdy sposób na spożywanie warzyw uważam za dobry. Tu przy okazji jako ciekawostkę powiem, że ziemniaki w formie schłodzonej, które są wykorzystywane do sporządzenia tego dania, są istotnie zdrowsze od ziemniaków gotowanych, spożywanych na ciepło. Jest to spowodowane tym, że w trakcie ich schładzania dochodzi do przemiany obecnej w nich skrobi do tak zwanej skrobi opornej. W efekcie ziemniaki zjedzone w tej postaci nie podnoszą już tak gwałtownie poziomu glukozy we krwi. Co więcej, skrobia oporna wykazuje szereg korzyści zdrowotnych. Dla przykładu sprzyja wzrostowi dobroczynnych bakterii zamieszkujących jelita, wzmacnia i regeneruje komórki nabłonka jelit, a także łagodzi stany zapalne. Ogólnie rzecz biorąc, omawianą sałatkę jarzynową warto włączyć do swojego jadłospisu. W dawnych czasach na niejednym stole pojawiał się też tatar wołowy z żółtkiem. Oczywiście, gdy udało się dostać mięso wołowe. Jeśli chodzi o klasyczny tatar wołowy z żółtkiem, to tę potrawę również zaliczam do jednych z najzdrowszych z okresu PRL. Wołowina to dobre źródło wielu składników odżywczych. Mam tu na myśli białko o wysokiej jakości, witaminę B12, żelazo, cynk i selen. Z uwagi na to, że w przypadku tatara nie mamy do czynienia z obróbką termiczną, to w mięsie tym nie dochodzi do strat cennej witaminy B12. Wspomnianą potrawę w składniki odżywcze wzbogaca żółtko. Również i ono dostarcza trochę żelaza i selenu oraz nieco witaminy B12. Na szczególną uwagę zasługuje jednak obecność w nim choliny, która jest bardzo ważna dla prawidłowego funkcjonowania naszego układu nerwowego. Tu zaznaczę, że sprzyja ona nawet zmniejszeniu ryzyka demencji i choroby Alzheimera. Ponadto chroni ona wątrobę przed stłuszczeniem i zwłóknieniem. Oczywiście trzeba mieć świadomość, że w surowym mięsie mogą znajdować się bakterie chorobotwórcze, które mogą być przyczyną zatrucia. Dlatego też nie polecam spożywania surowego mięsa przez kobiety ciężarne i karmiące piersią, małe dzieci, a także przez osoby z osłabioną odpornością. Aby zapewnić wysoką jakość mięsa i ograniczyć ryzyko zatrucia, przede wszystkim powinniśmy pozyskiwać je od sprawdzonego dostawcy. Dodatkowo warto kupować mięso w całym kawałku i dopiero samodzielnie mielić je w domu, a także ważne jest, aby jak najszybciej przetransportować je ze sklepu do domu. I najlepiej wykorzystując do tego celu torbę termiczną.
Więcej na ten temat mówiłem w filmie z 13 stycznia tego roku. Dość budżetowym pomysłem na posiłek rodem z PRL-u jest kasza gryczana z masłem. Sposób jego przygotowania jest banalnie prosty. Wystarczy ugotować kaszę w osolonej wodzie, a następnie, gdy jeszcze jest gorąca, dodaje się do niej masło i całość dokładnie miesza. Nie można powiedzieć, że takie danie jest pełnowartościowe. Brakuje w nim na przykład dobrej jakości białka w postaci mięsa, ryb, jajek czy chociaż nasion roślin strączkowych. Jeśli zaś chodzi o samą kaszę, to jest ona cennym składnikiem w naszej diecie. W 100 gramach tego produktu znajduje się aż 10 gramów błonnika pokarmowego, czyli około 40% dziennego zapotrzebowania. Dodatkowo kasza gryczana jest jednym z najlepszych źródeł pokarmowych ważnego dla zdrowia magnezu. Poza tym zawiera dużo potasu, bo 460 mg. Wśród innych składników, które znajdują się w niej w dużych ilościach, możemy zaliczyć też mangan, miedź, niacynę i kwas pantotenowy. Od siebie dodam, że jeśli zdecydujemy się na ten rodzaj kaszy, to lepiej sięgać po kaszę gryczaną niepaloną niż prażoną. Odznacza się ona wyższą zawartością prozdrowotnych składników, w tym m.in. przeciwutleniaczy. Tak jak wspomniałem, gdybyśmy mieli spożywać samą kaszę gryczaną z masłem, to jestem na nie. Natomiast jeśli chodzi o dodawanie tej kaszy do innych potraw, to jak najbardziej warto stosować taką praktykę. Byłoby błędem, gdybym dzisiaj nie wspomniał o paprykarzu szczecińskim. Myślę, że większość osób doskonale wie, czym on jest, ale gdyby jednak znalazł się ktoś z młodszego pokolenia, kto wymaga wyjaśnienia, to powiem, że jest to potrawa sprzedawana w puszkach konserwowych i składa się ze zmielonego mięsa rybiego, ryżu białego, koncentratu pomidorowego, oleju roślinnego, zwykle rzepakowego, cebuli i przypraw. Oceniając tę potrawę mam mieszane uczucia. A mianowicie podejrzewam, że do produkcji paprykarzu sprzedawanego kilkanaście, a wręcz kilkadziesiąt lat temu nie wykorzystywano raczej ryb o najwyższej jakości. Należy też wiedzieć, że nawet i aktualnie sama ryba nie stanowi aż takiego dużego udziału procentowego w finalnym produkcie, a to głównie ona decyduje o walorach zdrowotnych takiego posiłku. Zwykle jej zawartość wynosi od 20 do 40%, przy czym te 40% to niestety rzadkość. Stąd taki kupny produkt nie odznacza się zbyt wysoką wartością odżywczą. Jednakże, gdybyśmy zdecydowali się samodzielnie przygotować taki paprykarz, nieco zmieniając proporcje składników i wykorzystując więcej ryby, w tym sięgając po dobrej jakości makrele, szprotki czy łososia, do tego zamieniając ryż biały na brązowy, a także olej rzepakowy na oliwę i gdybyśmy nie szczędzili sobie koncentratu pomidorowego, to finalnie taka potrawa byłaby bardzo zdrowa. Kolejnym pomysłem kulinarnym z czasów PRL-u jest tak zwana awanturka. Jest to nic innego jak pasta kanapkowa składająca się z sera twarogowego lub ewentualnie bryndzy i ryb, przy czym zwykle wykorzystywane były szprotki lub wędzona makrela.
Uzupełniającymi składnikami zwykle był szczypiorek, trochę śmietany lub jogurtu naturalnego, sól i pieprz. O takiej paście właściwie nie można powiedzieć niczego złego, choć krążyły opinie, że nazwa awanturka wzięła się stąd, że po spożyciu takiej pasty wszczynała się awantura w żołądku. Jednak ja osobiście nie znam nikogo, komu by ona zaszkodziła. Zarówno szprotki, jak i makrela to ryby odznaczające się wysoką zawartością kwasów tłuszczowych omega-3, o których wspominałem na początku filmu. Poza tym są one bardzo dobrym źródłem witaminy B12, witaminy D, a także selenu. Z kolei ser twarogowy dostarcza dużo białka odznaczającego się wysoką wartością biologiczną i połączenie tych dwóch składników w postaci pasty nie jest wcale złym pomysłem. Pewnym hitem PRL-u były też oczywiście zimne nóżki, czyli galart. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest ta potrawa, to wyjaśnię, że jest to przystawka będąca galaretką z mięsem i warzywami. Przygotowuje się ją poprzez połączenie wywaru mięsno-warzywnego z żelatyną, kawałkami mięsa i kawałkami warzyw, w tym głównie z marchewką i pietruszką. Następnie całość przelewa się do salaterek i odstawia na kilka godzin do ostygnięcia. Jako mięso wykorzystuje się zwykle nogi wieprzowe lub golonkę, które raczej nie wzbudzają zbyt szerokiego entuzjazmu wśród dietetyków. Nie ma co ukrywać, że taka przekąska raczej nie dostarcza nam zbyt wielu składników odżywczych. Gdybym miał jednak doszukiwać się pewnych pozytywów, to powiem, że nogi wieprzowe i żelatyna dostarczają pewnej ilości kolagenu, a konkretnie aminokwasu o nazwie prolina, który wspiera funkcjonowanie stawów. Niemniej w standardowej porcji gotowego galartu nie ma aż tak dużo tego składnika, stąd spożywanie wspomnianej potrawy nie jest zbyt skutecznym sposobem na poprawę zdrowia stawów, choć niewielki pierwiastek korzyści może rzeczywiście wnieść. Jeśli ciekawi Państwa, jak dostarczyć ilości kolagenu, które będą przekładać się na stan zdrowia, to mówiłem o tym w filmie o stawach z 10 stycznia tego roku. Jestem ciekaw, ilu potraw z niniejszej listy udało się Państwu w życiu skosztować i czy niektóre z nich wciąż znajdują u Państwa uznanie i pojawiają się na stołach. Proszę podzielić się taką informacją w komentarzu. Oczywiście nie omówiłem dziś wszystkich dań charakterystycznych dla PRL-u, w tym na przykład kotletów z mortadeli, zupy szczawiowej czy chleba maczanego w mleku i jajku, a następnie smażonego na tłuszczu, które trudno jest zaliczyć do potraw o wysokiej wartości żywieniowej. W każdym razie proszę podzielić się tym, jakie jeszcze posiłki gościły w Państwa domach we wspomnianym okresie. Jednocześnie zachęcam do obejrzenia materiału, w którym opowiadam o zdrowych daniach obiadowych, które są powszechnie serwowane w dzisiejszych czasach. Aby się z nim zapoznać, wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.